W ogóle nie śmiecić, można też coś sadzić, podlewać kwiaty i tym podobne.
Sprzątać świat i jak gdzieś widzisz papierki, to podnosić albo segregować śmieci.
I żeby się nic też jej złego nie stało, żeby nie umarła.
Lepiej używać papierowych, papierowe torby, albo na przykład czasami w sklepach są takie torby, które właśnie są z takiego materiału, że można je wielokrotnie używać, więc zachęcam.
To jest jakby ekologia też i dzielimy te śmieci na papier, plastik, odpady zmieszane. To wtedy dzielimy je tak, bo mogą one uzyskać drugie życie.
Nie będzie trzeba robić nowych butelek.
Żeby do paczkomatów były kartony, żeby nie, nie wytwarzać nowych, żeby się nie marnowało.
No deszczówkę czasami zbieram. Do picia, jak się oczyści filtrem, to nawet jest, jest dobre.
Nie myję się w wannie, długo nie leję wody.
Nie można też zostawiać umywalek, dlatego, bo będzie powódź.
Warto myć naczynia w zmywarce, a nie w, a nie w, w kranie, bo tak się zużywa więcej wody.
Leci do przeczyszczalni i się, i się tam przeczyszcza na nową wodę.
Starają się ją wyczyścić tak, żeby znów mogła polecieć w świat. Na przykład y, niektóre domy mają specjalne panele słoneczne.
I jeszcze są takie wiatraki, co jak będzie wiatr i wieje, to wtedy produkuje też prąd.
Prąd tworzy się z żywiołów trochę, no bo słońce też z wody się da, a z wiatru, no bo wiatraki. No może z ziemi, z drzew, no nie wiem, ale możliwe.
Można na pewno wprowadzić taką zasadę, że oglądać bajki możemy na przykład tylko w weekendy, że nie możemy w tygodniu i że na pewno trochę mniej korzystamy z telefonów. Możemy przez, dzięki nim oddychać.
I wchłania on dwutlenek węgla.
Dla mnie supermocą to też jest to, że nam też dają owoce.
I to też jest dom dla różnych zwierząt.
To jest na przykład dym z kominów, od fajerwerków. I zakurza nasze oczy i potem szczypią.
Z różnych fabryk i z samochodów.
Ludzie palą gazety, palą różne rzeczy, które nie powinni. Podróżować jak mamy gdzieś blisko, to na przykład rowerem, hulajnogą na pieszo.
Tramwajami jeździć, bo tramwaj jedzie jeden, a w można że się w nim wymieścić dużo osób. Tak samo samoloty lub pociągi.